Cześć, to Grzesiek z blogu HejDom i dziś wspinamy się na wyżyny czystości z tym urządzeniem, bo będziemy myć okna na wysokości. Dziś pokażę Wam, jak tym urządzeniem można w bardzo łatwy sposób ułatwić sobie pracę, jaką jest mycie okien. Ja ich nie znoszę myć, dlatego mamy cały czas brudne. I jak widać, u innych też to tak wygląda. U moich rodziców to okno północne też nie jest za czyste i bardzo dobrze, bo dzięki temu mogę Wam pokazać, jak to urządzenie świetnie się w tym sprawdza. Dobra, zacznijmy od podstaw. Po pierwsze, to urządzenie myje szyby. Ono nie umyje framug, więc miejcie na to tego świadomość, że tutaj tylko i wyłącznie myjemy Urządzenie działa naprawdę w bardzo prosty sposób.
Same szyby.
Zobaczcie, tutaj mamy ściereczkę. Ściereczka po prostu przeciera okna. To są czujniki spadku i czujniki, które są krawędziowymi czujnikami. W momencie, kiedy urządzenie dobije w ten czujnik, wie, że mamy koniec okna, mamy krawędź. A jeżeli myjemy szybę, która nie ma balustrady, która jest powiedzmy wolną gdzieś elementem, to w tym momencie, jeżeli ten czujnik znajdzie się poza szybą, automatycznie też wie, że to urządzenie dalej ma nie jechać i też nam nie spadnie. Dobra, zabezpieczenie mamy, ale jest jeszcze jedna rzecz. Z drugiej strony możecie zauważyć, że tutaj mamy dwa kable. Jeden kabel to zasilanie, drugi kabel to lina, a na końcu tej liny mamy karabinczyk. Jeżeli myjecie zewnętrzne okna i to urządzenie może komuś spaść na głowę, to jest Wasz obowiązek, żeby to gdzieś zaczepić i żeby to się nie zdarzyło. Szkoda robota, jeżeli spadnie na ulicę, ale bardziej będzie Wam szkoda, jeżeli komuś coś zrobi. Pamiętajcie, to jest bardzo ważny element każdego tego typu urządzenia. To urządzenie, na tym jesteśmy w stanie bez najmniejszego problemu powiesić i nic się z tym nie stanie. Tutaj mamy przycisk włączania. W momencie, kiedy go naciśniemy, zaczną się nam myć szyby. A tutaj z dołu, to jest bardzo ciekawe, po pierwsze miejcie świadomość, jak to urządzenie działa. Tu jest wielki wentylator, ten wentylator wsysa powietrze, przysysa się do szyby, no ale gdzieś to powietrze musi zostać wydalane. I to wydalane jest przez tą tutaj rączkę. Bardzo fajny pomysł, bardzo fajnie to jest przemyślane. No i teraz jak to urządzenie się porusza? Porusza się jak czołg, używając tych oto gąsienic. Musicie mieć świadomość, że te gąsienice nie mogą być zbyt mokre. To znaczy, że zawsze tu na zewnątrz spryskujemy okno, a nie tutaj w środku, bo inaczej będą nam się ślizgać i po prostu nie będzie się to urządzenie mogło wspiąć na wyżyny, wspiąć się na wyższe partie okna. Nie ma szans, żeby odleciało. To jest najlepszy bajer. Prędzej weźmiemy i wyrwiemy z ramy okno, <laughs> niż urwiemy to urządzenie. Albo po prostu urwiemy tą rączkę. Generalnie rzecz biorąc, to urządzenie naprawdę przysiewa się mega, mega mocno.
Poza tym tutaj mamy zbiorniczki na wodę i tutaj jest z jednej strony, a tu jest z drugiej strony spryskiwacz, czyli to urządzenie też automatycznie nam spryska okna, jakie myjemy. Oczywiście warto spryskać to wcześniej urządzeniem. I teraz tak, jak sprzątamy, w pierwszej kolejności przetrzemy na brudno, czyli jedną ściereczką okno, a potem bierzemy drugą ściereczkę i już na czysto, żeby te smugi były jak najmniejsze. I niestety miejcie świadomość tego, że te urządzenia zostawiają smugi. Choćby nie wiem, jak się czyściło te okna tymi urządzeniami, zawsze jakaś smuga zostanie, więc potem warto przetrzeć po prostu, żeby tych smug nie było. No ale nic więcej nie musimy zrobić, wystarczy tylko i wyłącznie je przetrzeć. To jest tak dużo mniej pracy, zresztą sami zobaczycie na filmikach. Czas na podsumowanie tego krótkiego materiału. Jak widzieliście na filmikach, to urządzenie jest naprawdę w stanie przemyć brudną mega szybę. No ale zawsze zostaną jakieś smugi. Więc w pierwszej kolejności myjemy to szmatką na brudno, potem wymieniamy szmatkę i myjemy na czysto. A następnie bierzemy ręcznik papierowy i przecieramy jeszcze okno raz. I to wystarczy, żeby mieć czyste szyby. Bo okien całych razem z ramami tym urządzeniem nie myjemy i miejcie tego świadomość w momencie, kiedy kupujemy to urządzenie. No i teraz najlepsze, to urządzenie, ten konkretnie model jest dwukrotnie tańszy niż konkurencja. Nie wiem, dla mnie to jest szaleństwo, jeżeli chodzi o tą cenę, bo konkurencja kosztuje około 1500 zł, a to urządzenie kosztuje powiedzmy w promocji, bardzo dobrej promocji. Oczywiście link do tej promocji znajdziecie w opisie tego filmu poniżej, około 700 zł, więc różnica cenowa jest naprawdę bardzo duża. No i to urządzenie spełnia moje oczekiwania. I jak pierwszy raz zobaczyłem, jak to urządzenie sprząta, to ja byłem zaskoczony. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał. No i do zobaczenia w kolejnych tego typu częściach. Dzięki, do zobaczenia, cześć!